Poziom numer cztery garażu w klubie nocnym. Czyli tu są takie raczej unikatowe pojazdy. Czyli brakuje tu jeszcze jednego, no ale będzie update pewnie. L C Sanctus z Halloween, Apso, Elegy Retro, niestandardowy, który normalnie jest za darmo, Lurcher, Franken Trage, Zentorno, kiedyś dobre auto, Yosemite, Tropi Pickup i Sover Green Grier. Poziom numer cztery garażu w klubie nocnym.